Dzień dobry, redakcja Space24 kłania się ze stanowiska na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Naszym gościem dzisiaj jest pan prezes Grzegorz Wrochna z Polskiej Agencji Kosmicznej. Kłaniamy się.
Witam pana, witam państwa.
Pan prezes uczestniczył dzisiaj w panelu poświęconym rozwojowi przemysłu kosmicznego w Europie Środkowej. Space24 również miało okazję uczestniczyć w tym wydarzeniu. Mamy tutaj również w odniesieniu do tego panelu kilka dodatkowych pytań, ponieważ mieliśmy również okazję porozmawiać z panem prezesem Hansenem z Norweskiej Agencji Kosmicznej, który przedstawił również swoje doświadczenia na rozwój sektora kosmicznego w jego państwie, ale również w perspektywie tego, co się dzieje w Europie. Panie prezesie, jakie refleksje na temat właśnie tego konkretnego obszaru? Jak ta współpraca może dojrzewać? Również poza tym, co się dzieje aktualnie na przykład w Europejskiej Agencji Kosmicznej czy w ramach Unii Europejskiej programów unijnych.
Rzeczywiście do tej pory polski sektor kosmiczny był zaangażowany głównie w pracę Europejskiej Agencji Kosmicznej, bo to w końcu nasza agencja, my wnosimy tam swoją składkę i tę składkę staramy się odzyskać w postaci zamówień dla polskich firm. Ale będziemy rozszerzać naszą działalność na współpracę w programach międzynarodowych także innych agencji. Będziemy szerzej współpracować z NASA, w szczególności w programie Artemis. Będziemy współpracować z państwami Grupy Wyszehradzkiej. W Dubaju na Kongresie Astronautycznym planujemy spotkanie, które zaprezentuje połączony potencjał naszych państw, naszych sektorów kosmicznych. Niedługo podpiszemy prawdopodobnie porozumienie z Węgrami. Myślimy także o wspólnych projektach z państwami może tak odległymi, egzotycznymi dla nas jak Katar. A Norwegia to państwo, które nas bardzo interesuje ze względu na kosmodrom, który posiadają w Andoi. W Polsce mamy firmy i instytuty, które budują rakiety. No właśnie, kiedy mówię o tym, że w Polsce budujemy rakiety, to często spotykam się z takim uśmieszkiem niedowierzania. Co my w Polsce? No rzeczywiście w najbliższych latach nie zbudujemy rakiety, która będzie w stanie wynieść satelitę na orbitę. Zresztą z Polski trudno by było taką rakietę wystrzelić. Natomiast planujemy loty suborbitalne, czyli w kosmos powyżej 100 km, poza atmosferę, ale bez wchodzenia na orbitę. A takie loty są bardzo ważne ze względu na badanie właśnie górnych warstw atmosfery, ale także na badania dotyczące różnych technologii, do których niezbędny jest stan nieważkości.
Wyniesienie satelity na orbitę i przeprowadzenie takich badań jest niezwykle kosztowne. Dużo taniej jest wykorzystać te kilka minut, kiedy rakieta spada swobodnie i na jej pokładzie panuje stan nieważkości, czy też przybliżony stan nieważkości. Jest ogromne zapotrzebowanie na tego typu usługi. Jest to świetny rynek, na który chcą polskie firmy i polskie instytuty wejść. Na zlecenie agencji konsorcjum pod przewodnictwem Instytutu Lotnictwa sieci Łukasiewicz przygotowuje taką analizę, czy możliwe jest w Polsce wystrzeliwanie rakiet na tak dużą wysokość. Do tej pory próby były tylko na 10 kilometrów, na to pozwalały warunki techniczne i obowiązujące prawo. Ale zanim takie możliwości w Polsce zostaną uruchomione, być może skorzystamy właśnie z norweskiego kosmodromu w Andoi.
To jest bardzo ciekawy zakres, również z racji tego, że w trakcie równolegle trwających targów Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach jest na przykład prezentowana premierowo rakieta Bursztyn 2K, która tą nazwą również nawiązuje do słynnego Meteoru, rakiety Meteor polskiej, historycznej. I właśnie ten Bursztyn 2K ma mieć już zdolność też dolecenia do linii Karmana, czyli do tej granicy kosmosu do 100 kilometrów. Będą trwały niedługo próby i zobaczymy, czy to założenie zostanie osiągnięte, ale są też na przykład prywatne inicjatywy różnych firm polskich, które budują rakiety. Również działają one w porozumieniu z Polską Agencją Kosmiczną.
Tak, oczywiście my śledzimy te wszystkie działania z wielkim zainteresowaniem. Sam miałem okazję uczestniczyć w próbie silnika do rakiety Perun. Te silniki już są gotowe do wynoszenia rakiet ponad 100 kilometrów i niecierpliwie oczekujemy na możliwości właśnie pierwszych startów już tych rakiet. Także jest duże zainteresowanie i myślę, że wkrótce doczekamy się polskich lotów suborbitalnych. Na orbitę trudno z Polski latać, bo pierwszy człon takiej wielostopniowej rakiety musiałby wpaść do Bałtyku przed Szwecją, drugi za Szwecją i jak coś by poszło nie tak, to Szwedzi by nas nie lubili. W związku z tym na dalszą przyszłość, no nie w perspektywie tych 5 lat Krajowego Programu Kosmicznego, ale w dalszej perspektywie rozważamy także możliwość utworzenia w Polsce tak zwanego spaceportu, czyli specjalnego lotniska, na którym mógłby startować i lądować duży samolot, z którego pokładu dopiero rakieta byłaby wystrzelona. Taka technologia ostatnio jest rozpatrywana przez coraz więcej krajów. Znowu prawdopodobnie otworzenie takiego spaceportu byłoby znakomitym źródłem dochodów, bo zapotrzebowanie rośnie z dnia na dzień.
Faktycznie takich rakiet wynoszonych pod pokładem na przykład samolotów cięższych jest kilka. Pegasus, ostatnio też mieliśmy Launcher One, który przeszedł udany test i potem już loty użytkowe. Więc faktycznie jest to ciekawy zakres. Trochę idąc dalej właśnie w tym kontekście tego, co dzieje się też na forum ekonomicznym, ponieważ widzimy, że po naszym panelu kosmicznym widać, że to zainteresowanie kosmosem w obszarze gospodarczym w Polsce, w Europie Środkowej jest coraz większe. Jak pan ocenia dalszy postęp tego? Czy to jest już, czy mamy jakiś szklany sufit, który musimy przełamać, jeżeli chodzi o ten obszar zainteresowania, ogólnego zainteresowania społecznego, ale też również biznesowego przemysłem kosmicznym?
Jeżeli chodzi o społeczeństwo, to musimy przełamać tę taką niewiarę w nasze możliwości, że Polska w kosmosie, co my jesteśmy w ogóle w stanie zrobić, czy jesteśmy w stanie konkurować z takimi potęgami jak NASA czy Roskosmos. Nie, my wcale nie musimy z nimi konkurować. To zjawisko New Space, czyli zaawansowana technologia, którą umożliwia za pomocą małego satelity zobrazowania Ziemi, które ma znaczenie obronne, komercyjne dla administracji państwowej. To jest coś, co umożliwiło małym firmom wyjście w kosmos i tych firm w Polsce jest już małe kilkadziesiąt, a powstają coraz to nowe. Tylko żeby ten rynek w Polsce powstał, potrzebny jest Krajowy Program Kosmiczny, który już od kilku lat jest przygotowywany, ale w tej chwili wydaje się, że jesteśmy już naprawdę na ostatniej prostej. Były ogłoszone prekonsultacje i muszę powiedzieć, że liczba uwag, jakie dostaliśmy, jest chyba najlepszym dowodem na to, jak ogromne zainteresowanie ta tematyka wzbudza. Jadąc na konferencję tutaj na kongres, chciałem sobie wydrukować te uwagi, które właśnie dostałem od Ministerstwa Rozwoju i w ostatniej chwili się powstrzymałem, żeby nie kliknąć i nie wysłać tego na drukarkę, bo chyba ze dwa drzewa w lesie by na to poszły. To jest plik, który ma 290 stron i bardzo dobrze, znaczy będziemy mieli ogromną pracę wspólnie z ministerstwem, żeby te uwagi przejrzeć i wziąć pod uwagę, ale bardzo się z tego cieszymy, bo mamy nadzieję, że wzięcie tych uwag spowoduje, że ten program będzie po pierwsze realny, a po drugie skuteczny. Skuteczny w obydwu jego aspektach, że rezultaty tego projektu będą zaspokajały potrzeby polskiej administracji, obronności, bezpieczeństwa kraju, a to zapotrzebowanie będzie zrealizowane właśnie za pomocą polskich firm.
Mhm.
Właśnie, skoro jesteśmy już przy Krajowym Programie Kosmicznym, tutaj mamy ściśle określone priorytety. Były cztery priorytety. Czy przewidujemy, że w kontekście wniosków z prekonsultacji coś tutaj się w tym temacie fundamentalnie zmieni, czy jednak będziemy mogli tutaj utrzymać tam?
Myślę, że te zmiany fundamentalne już się dokonały, bo już na wcześniejszych etapach konsultowaliśmy projekt chociażby ze Związkiem Pracodawców Sektora Kosmicznego, z innymi przedstawicielami sektora i były dość istotne zmiany tego programu, także w zakresie tych priorytetów. W szczególności taki czwarty priorytet na końcu, który obejmował różne technologie, stał się pierwszym i w moim odczuciu najważniejszym priorytetem, który mówi o tym, że będziemy budować zdolności do konstruowania i wynoszenia statków kosmicznych. Przez statki kosmiczne rozumiemy oczywiście zarówno duże misje, nawet załogowe, jak i małe nanosatelity, satcuby. Z tym, że misji załogowych nie będziemy oczywiście realizowali samodzielnie, tylko będziemy się starali wnieść jak największy wkład do misji czy ESA, czy NASA, czy innych agencji, ale tutaj Polska Agencja Kosmiczna powinna odegrać rolę takiego integratora, że nasz przemysł, nasze instytuty nie będą wnosiły jakichś malutkich kawałeczków, tylko wspólnie jakieś istotne komponenty do tych dużych programów. Ale w tym priorytecie przewidujemy też jakąś narodową misję, która z orbity będzie obserwowała daleki, daleki kosmos i przewidujemy własne satelity, które będą spełniały różne inne funkcje. Natomiast drugi i trzeci priorytet są nadal poświęcone obserwacji Ziemi. Drugi priorytet to budowa własnej konstelacji Mikroglob, bo oczywiście jesteśmy w Unii Europejskiej, jesteśmy w NATO, natomiast w sytuacjach kryzysowych trzeba mieć możliwość niezależnego pozyskiwania danych, a mając taką możliwość jesteśmy też po prostu lepszym sojusznikiem. I wreszcie czwarty priorytet to właśnie bezpieczeństwo kosmiczne, czyli z kolei obserwowanie z Ziemi tego, co się dzieje w kosmosie. Skoro chcemy umieszczać w kosmosie nasze obiekty, to chcemy też mieć gwarancję, że one nie ulegną uszkodzeniu wskutek przypadkowego zderzenia, czy też jakiejś ingerencji. I do tego nam jest potrzebny system bezpieczeństwa kosmicznego, który już POLSA w tej chwili buduje przy udziale różnych innych podmiotów, który będzie dalej rozbudowywany.
To już takie ostatnie pytanie też w kontekście tego, co już Pan zasygnalizował, czyli programów, które są realizowane obecnie przez Polską Agencję Kosmiczną. Z jednej strony właśnie w porozumieniu w ramach programu EU SST oraz też programy związane jak SAT4ENVI, związane z obszarem zobrazowań satelitarnych i administracji publicznej, czyli korzystania z tych danych po prostu przez administrację publiczną.
Te wszystkie obszary będą rozwijane. Rzeczywiście do tej pory był intensywnie rozwijany program bezpieczeństwa kosmicznego w ramach projektów unijnych EU SST. I wkrótce będziemy przystępowali do modernizacji kilku sensorów w ramach tego programu i już prowadzimy negocjacje na temat następnej perspektywy finansowej w przyszłości. Ale dużo mocniej w Polskiej Agencji Kosmicznej będziemy się angażować właśnie w zagadnienia związane z obserwacją Ziemi. Będzie dedykowany departament do tego, będzie też dedykowany departament do telekomunikacji i nawigacji. Wchodzimy w unijny program GovSatcom, który ma dostarczać bezpieczną łączność dla rządów europejskich. A już w tej chwili, przygotowując się do wdrożenia Krajowego Programu Kosmicznego, zamawiamy różne produkty, różne usługi pilotażowe, które w przyszłości będą stanowiły części Narodowego Systemu Informacji Satelitarnej. Zachęcam do śledzenia naszego Biuletynu Informacji Publicznej, gdzie informacje o tych przetargach się pojawiają. Wkrótce ogłosimy też nabór na koncepcję różnych misji. Przez misję rozumiemy tutaj zarówno misje o charakterze naukowym, jak i związane z obserwacją Ziemi, optyczną, radarową, także telekomunikację, nawigację i misje technologiczne. W tych obszarach będzie można zgłaszać swoje koncepcje, a robimy to po to, że kiedy wejdzie już w życie program kosmiczny, na jego realizację będziemy mieli 5 lat. Nie chcemy pierwszego roku zmarnować na zastanawianie się, od czego by tu zacząć, co by tu robić. Chcemy, żeby wszyscy już byli do tego przygotowani w blokach startowych, program ogłoszony i ruszamy.
To brzmi bardzo optymistycznie. Dziękuję, panie prezesie, za rozmowę. Mam nadzieję, że przy kolejnej okazji już będziemy tutaj mówili też o kolejnych dokonaniach. Dziękujemy uprzejmie państwu, dziękujemy wszystkim widzom.